Zadbaj o komfort cieplny na długie lata. Zastosuj doskonałą izolację z wełny mineralnej Klimowool. Odwiedź materiały budowlane Wesołek i skorzystaj z wyjątkowej oferty autoryzowanego dystrybutora.
Jest środa, osiemnastego października, Tobiasz Krakowski, dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza. O czym dziś powiemy? Sprawdźmy skrót informacji. Rekordy, sukcesy i porażki. Analiza wyborów w naszym okręgu. Dofinansowanie na prawie dziesięć milionów złotych. W Kaliszu powstanie branżowe Centrum Umiejętności. Zwłoki mężczyzny w parku. Makabryczne odkrycie w Koźminku. Stypendia imienia Jana Pawła drugiego w Kaliszu uroczyście wręczone uczniom. Wydział Pedagogiczno-Artystyczny U A M w Kaliszu zainaugurował nowy rok akademicki. Przed nami międzynarodowe warsztaty samoobrony. Wyniki wyborów są znane. Wszystko wskazuje na to, że obecna opozycja przejmie władzę, mimo że partia rządząca zdobyła największe poparcie, ale nie ma z kim zrobić koalicji. W Kaliszu to opozycja zdobyła więcej głosów, a w całym okręgu wygrało Prawo i Sprawiedliwość. Kto zatem wejdzie do Sejmu i Senatu? Znamy nazwiska naszych reprezentantów.
W okręgu kalisko-leszczyńskim rekordowy najlepszy wynik zdobyła Marlena Maląg z Prawa i Sprawiedliwości. Na ciągle jeszcze minister rodziny zagłosowało prawie sto dziesięć tysięcy wyborców. To najlepszy wynik w historii wyborów w naszym okręgu. Z PiSu do Sejmu wejdzie jeszcze Katarzyna Sójka, Jan Dziedziczak, Piotr Kaleta i Jan Mosiński. Mandat stracił poseł Tomasz Ławniczak. Z Koalicji Obywatelskiej najlepszy wynik miał Jarosław Urbaniak. Na posła z Ostrowa zagłosowało ponad pięćdziesiąt tysięcy wyborców. Do Sejmu wejdzie jeszcze Grzegorz Rusiecki z Leszna, a z Kalisza Karolina Pawliczak i Mariusz Witczak, który z pozycji numer siedem o włos przewagi wywalczył sobie mandat, odbierając go Konfederacji, która z naszego okręgu do Sejmu nie pośle nikogo. O dużym sukcesie może mówić Trzecia Droga. Z Kalisza wprowadzają do Sejmu i Andrzeja Grzyba z P S L, który zrobił trzeci najwyższy wynik w okręgu. Mandat zdobyła też Barbara Oliwiecka z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i jest ona jedyną nową twarzą w parlamencie z Kalisza. Lewica zdobyła jeden mandat i przypada on Wiesławowi Szczepańskiemu z Leszna. Senatorem ponownie został Janusz Pęcherz z Paktu Senackiego. Zdecydowanie wygrał on między innymi z Andrzejem Wojtyłą. Na byłego prezydenta Kalisza zagłosowało ponad czterdzieści procent wyborców. Dla porównania na drugiego z byłych prezydentów, na Grzegorza Sapińskiego, który również startował w wyborach senackich, głos oddało jeden przecinek siedem procent wyborców.
Branżowe Centra Umiejętności to ośrodki, które łączą poszczególne branże, pracodawców, szkoły i uczelnie, a ich głównym celem jest rozwój szkolnictwa zawodowego. W Polsce zostanie utworzonych łącznie sto dwadzieścia takich placówek. W Wielkopolsce powstanie ona przy Technikum imienia Świętego Józefa w Kaliszu w dziedzinie przemysłu drzewnego. Na ten cel uzyskano dofinansowanie w wysokości prawie dziesięciu milionów złotych.
Branżowe Centra Umiejętności to inwestycja za ponad jeden przecinek cztery miliarda złotych, polegająca na utworzeniu stu dwudziestu nowoczesnych branżowych centrów umiejętności w całej Polsce. Powstaną one w partnerstwie organów prowadzących szkoły kształcące w zawodach i centrach kształcenia zawodowego. W Wielkopolsce Branżowe Centrum Umiejętności powstanie przy Technikum imienia Świętego Józefa w Kaliszu w dziedzinie przemysłu drzewnego dzięki dofinansowaniu w wysokości za prawie dziesięć milionów złotych. Formuła centrów jest nowością w systemie oświaty, wykraczającą poza dotychczasowe, tradycyjne modele kształcenia, szkolenia i doskonalenia zawodowego. Centra będą zaawansowanymi technologicznie ośrodkami kształcenia i egzaminowania w danej branży. Będą odgrywały istotną rolę w przygotowaniu kadr na potrzeby gospodarki w wielu dziedzinach, a oferta będzie skierowana do szerokiego grona odbiorców, w szczególności do uczniów, studentów, doktorantów, nauczycieli, nauczycieli akademickich oraz pracowników w obszarze danej dziedziny zawodowej. Do końca roku ma powstać dwadzieścia takich ośrodków, a kolejne sto do końca przyszłego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Tę informację otrzymała policja we wtorek w godzinach porannych. W parku w Koźminku w pobliżu stawu ujawniono zwłoki mężczyzny. Okazało się, że to trzydziestosiedmioletni mężczyzna. Obecny na miejscu zdarzenia lekarz wstępnie wykluczył udział osób trzecich. Prokurator zarządził przeprowadzenie sekcji zwłok, która wyjaśni przyczynę śmierci. Tak dużo uśmiechniętych, młodych twarzy dawno nie widzieliśmy. A mieli do tego powody, bo po ciężkiej pracy w osiąganiu sukcesów i nauce ich trud został doceniony. Ponad dwieście pięćdziesiąt uczniów z kaliskich szkół otrzymało wyróżnienia w postaci stypendiów finansowych imienia Jana Pawła drugiego. Uroczyste wręczenie wyróżnień odbyło się w Szkole Podstawowej numer trzynaście w Kaliszu.
Wyróżnioną i myślę, że będzie nam bardzo miło, jak będziemy mogli wykonać wspólną fotografię.
Każdy choć raz usłyszał w młodości od swoich rodziców, aby brał na poważnie obowiązek szkolny i dobrze się uczył. Ci uczniowie na pewno nie mają z tym problemu, ponieważ ich wyniki w nauce są wręcz zdumiewające.
Bardzo z tego się wszystkiego cieszymy, że tak dobrze Na co dzień idzie Wam nauka, ale nie zapominacie również o tym, że nauka to nie wszystko i, i działacie również w tych innych tutaj dziedzinach, jakby pozaszkolnych. Jeszcze raz wszystkim nagrodzonym serdecznie gratuluję. Mam nadzieję, że przez, przeznaczycie te środki na jakiś dobry cel, na swój samorozwój.
W tym roku kryteria przyznawania stypendiów różniły się w porównaniu z zeszłymi latami.
W tym roku rozszerzyliśmy jakby ten katalog dzieci, które mogą otrzymać stypendium, o wszystkie dzieci, które uczą się w kaliskich szkołach, a nie tylko te, które w Kaliszu mieszkają.
Aby otrzymać stypendium imienia Jana Pawła drugiego, oprócz wymagań dochodowych rodziny, uczniowie muszą uzyskać średnią ocen wyższą niż pięć sześćdziesiąt w klasach cztery sześć i przynajmniej pięć czterdzieści w klasach siedem osiem. Nagrodzeni uczniowie nie kryli zadowolenia. Czujesz w tym wyjątkowym dniu?
Y, trochę się stresuję, ale jest dobrze.
A czym się stresujesz?
No, takie przy, nowe przeżycie jest po prostu.
Już chyba robota wieczorem?
Także dlatego pewnie.
A już wiesz, na co spożytkujesz te pieniądze?
Mm, schowam na razie sobie do skrytki i będę em, czekał, aż coś się przydarzy do kupienia.
Czyli będziesz oszczędzać.
Tak.
Musiałem dużo się uczyć, pisać sprawdzianów różnych. Dużo się po prostu.
A po- podobało ci się to?
Mm, mm, trochę.
<laughs> A co ci się tak najbardziej podobało, a co przysparzało ci najwięcej problemów?
Najbardziej mi się podobało to, że mogłem się z przyjaciółmi spotykać w szkole, a najmniej to pisanie sprawdzianów i uczenie się.
Który przedmiot był najtrudniejszy?
Najtrudniejszy historia,
A dlaczego?
Bo bardzo dużo trzeba było się uczyć na sprawdziany.
Bardzo się starałem, żeby osiągnąć takie sukcesy naukowe. No i jestem dumny z siebie, no. Cóż mogę dodać, no. Jestem z siebie dumny, pieniądze przyjdą do mnie. No, planuję trochę przeznaczyć na cele charytatywne. Nie można wszystkiego zgarniać dla siebie, nie można być chciwym. Ja się celuję dobrocią, jestem miłym chłopakiem i ogólnie chciałem, żeby moje pieniądze też były potrzebne komuś, nie tylko mi. No myślę, że pomogę schroniskom, na pewno. Pieski, kotki, chomiki. To są zwierzątka, które na pewno chciałyby lepsze życie.
A czy dużo sił kosztowało uczniów, aby skończyć klasę z takimi wynikami?
E, Bardzo dużo.
A co na przykład takiego specjalnego? Ile musiałeś na przykład spędzić godzin przed książkami?
E, Godzin, no nauka mi w miarę łatwo wchodzi, więc aż tak e, dużo nie musiałem się uczyć, no ale parę godzin tak czasami dziennie trzeba spędzić.
A, a gdybyś miał zachęcić swoich rówieśników, żeby się uczyli, to co im byś powiedział?
Myślę, że tak. Em, prawdopodobnie hmm, No, myślę właśnie, że to przeżycie byłoby najlepsze. Że to jest coś nowego, co nie każdy y, jest w stanie jakby osiągnąć i myślę, że to jest ten główny powód.
Stypendia zostały przyznane dwustu sześćdziesięciu trzem uczniom, z czego sto dwadzieścia dziewięć uczyło się w podstawówce. Wyróżnienia przyznawane są raz w roku i wynoszą od tysiąca dwustu złotych dla szkół podstawowych do tysiąca sześciuset złotych dla technikum i liceum. Każdemu nagrodzonemu gratulujemy i życzymy powodzenia w dalszej podróży z nauką.
Uczniowie odebrali stypendia, a ich starsi koledzy właśnie rozpoczęli nowy rok akademicki na Wydziale Pedagogiczno-Artystycznym w Kaliszu Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Przygodę ze studiami poprzedziła jednak inauguracja. W tym roku wydarzenie zbiegło się z uroczystością czterdziestolecia istnienia uczelni.
To już kolejna inauguracja roku akademickiego w kaliskiej filii Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. W Kaliszu ponad czterystu studentów rozpoczęło swoją naukę na Wydziale Pedagogiczno-Artystycznym.
Kochani studenci, dziękuję, że wybraliście Kalisz. Mam nadzieję, że to miasto spełni Wasze oczekiwania. Jestem przekonany, że tu doskonalić będziecie swoje umiejętności, zdobędziecie wiedzę, która pozwoli Wam rozwinąć skrzydła. Razem możemy spełniać Wasze potrzeby i oczekiwania, rozwiązywać problemy młodych ludzi. Liczę na to, że będziecie widoczni w mieście, bo Kalisz potrzebuje Waszej energii.
Inaugurację połączono z obchodami czterdziestolecia istnienia uczelni. Z tej okazji nie brakowało ciepłych słów i upominków.
Zdobi, jest to mural, który zdobi przestrzeń naszego miasta. Jestem przekonany, że ta kopia udekoruje wnętrza Uniwersytetu Wydziału Pedagogiczno-Artystycznego. I proszę przyjąć najlepsze życzenia z okazji czterdziestu lat i oczywiście kolejnych wielu lat obecności w Kaliszu.
Wtorkowe spotkanie było również pełne radości i wzruszeń. Wydarzenie budziło wiele sentymentalnych wspomnień, zarówno tych przyjemnych chwil, jak i cięższych momentów w historii uczelni. To również doskonała okazja, by zastanowić się, jakie wyzwania stoją przed uniwersytetem i studentami.
Pragnę zauważyć, że miniony rok akademicki to rok, w którym wychodziliśmy z konsekwencji pandemii. Jeżeli chodzi o to, co przed nami, Szanowni Państwo, no przede wszystkim musimy doskonalić jakość kształcenia, poszerzać ofertę dydaktyczną.
Uniwersytet z filią w Kaliszu według wielu rankingów staje się coraz bardziej lubianą i popularną uczelnią, którą wybierają przyszli studenci.
No, najbardziej znaczącym jest ranking perspektyw.
Już od iluś lat, od wielu lat zajmujemy w tym rankingu trzecie miejsce wśród polskich uniwersytetów i czwarte miejsce wśród polskich szkół wyższych. I wydaje mi się, że nasza, nasza pozycja w tym rankingu nie jest zagrożona.
Zwieńczeniem inauguracji było uroczyste ślubowanie nowych studentów wydziału.
Uznawać prawa zwierzchności akademickiej i przestrzegać dobrych obyczajów społeczności studenckiej.
I my nowym studentom gratulujemy i życzymy powodzenia w dalszej naukowej karierze.
Przed nami czwarte międzynarodowe warsztaty samoobrony i technik interwencji. Wydarzenie odbędzie się w Uniwersytecie Kaliskim w dniach od dwudziestego do dwudziestego pierwszego października, a adresowane jest do różnych grup młodzieży i studentów kaliskiej uczelni.
Te warsztaty składają się z dwóch części, z części teoretycznej i praktycznej. W dniu dwudziestego, czyli w piątek, o godzinie trzynastej będą dwa wykłady, wykłady poprowadzone przez pana doktora Jaszczura i przez pana doktora Kamińskiego. Następnie o godzinie czternastej trzydzieści będzie pierwsza pomoc przedmedyczna, radzenie sobie z ranami postrzałowymi, gdzie przeprowadzą to ratownicy W O P R z ośrodka w Gołuchowie. O godzinie piętnastej trzydzieści zaczną się zajęcia praktyczne na trzech matach, gdzie będą prowadzone zajęcia przez instruktorów służb mundurowych, Policji, Służby Więziennej, Straży Granicznej oraz gości z zagranicy. Dalsza część tego seminarium, część praktyczna, odbędzie się w sobotę, dniu dwudziestego pierwszego od godziny dziewiątej rano. I tutaj będą, oprócz tych zajęć praktycznych, co wcześniej wymieniłem, będą także przeprowadzone zawody sportowe z zakresu samoobrony o puchar lektora Uniwersytetu Kaliskiego, pana profesora doktora habilitowanego Andrzeja Wojtyły. Impreza wpisuje się w tak zwaną edukację dla bezpieczeństwa, tym bardziej, że tutaj będą też zajęcia, jak się działa w sytuacjach kryzysowych, jak reagować, kiedy jest jakiś na przykład akt terrorystyczny. Młodzież będzie miała okazję zapoznać się także ze służbą, w służbach mundurowych. Będzie wojsko, będzie Centralna Komisja Rekrutacyjna. Będzie się dużo działo. Myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. Tylko mówię, trzeba znaleźć czas, zapraszam. Przede wszystkim ta cała impreza będzie się odbywała na ulicy Poznańskiej w kampusie Uniwersytetu Kaliskiego.
A teraz czas na pogodę. W najbliższych dniach możemy spodziewać się sporego ochłodzenia na terenie całego Kalisza i okolic. A o szczegółach już teraz.
Dzisiaj wieczorem termometry pokażą siedem stopni. Niebo będzie bezchmurne, a wiatr okaże się słaby. W nocy temperatura spadnie do trzech stopni. Na niebie pojawią się liczne chmury, a wiatr pozostanie słaby. W czwartek za dnia słupki rtęci wskażą dziesięć stopni. Na niebie będą ciągłe opady deszczu, a wiatr okaże się umiarkowanie silny. W nocy temperatura spadnie do sześciu stopni. Przez całą noc zapowiadane są opady deszczu, a wiatr osłabnie. W piątek o poranku termometry pokażą siedem stopni. Meteorolodzy zapowiadają deszcze, a wiatr silny w porywach osiągający prędkość do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
I na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę. Wiadomości z Kalisza wracają w piątek. A ja już się z Państwem żegnam. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.